Rozmowa po dziewiątej.
Daniel Sawicki, witam w rozmowie po dziewiątej. Naszym gościem jest dziś Andrzej Bocheński, radny miasta Zielona Góra, klub prezydencki Zielona Razem. Kłaniam się.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Panie radny, znamy już wyniki wyborów. Wygrywa Prawo i Sprawiedliwość, drugie miejsce Koalicja Obywatelska, potem Trzecia Droga, Lewica, Konfederacja i te trzy partie, Koalicja Obywatelska, Lewica, Trzecia Droga, mają największe szanse na utworzenie rządu. Tak to na dzisiaj wygląda. Podoba się panu taki mariaż? Co pan o tym sądzi?
Liczyłem na to, że tak będzie. No oni zresztą deklarowali przed wyborami, że, że jeżeli wejdą, to, to stworzą wspólny, wspólny rząd. Myślę, że w tej chwili decyzja leży w ręku pana prezydenta, komu powierzy powołanie tego rządu.
A komu powinien powierzyć, pana zdaniem? Zwycię- liderowi zwycięskiej partii, czy...
Przed, przed, przede wszystkim pan prezydent powinien, i na pewno tak, no liczę na to, to nie ma innej chyba drogi, powinien spotkać się ze wszystkimi liderami. No i jako trzech liderów usłyszy, że, że tak idziemy razem, to powierzy któremuś z nich, temu chyba z największej partii opozycyjnej, powierzy tworzenie rządu. Tak powinno być. Czy tak będzie? Z nasłuchu widać, że pan prezydent chce powierzyć tworzenie rządu partii, która wygrała wybory, czyli Prawo i Sprawiedliwości. No to będzie długa droga, niepotrzebna dla nas, nie, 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 niepotrzebne zamieszanie, bo w takiej sytuacji może to trwać i, i do wiosny.
Ale już tam zaczęły się targi między chociażby P S L-em, który wyznaczył, no, Trzecia Droga, wspólnie graniczne swoje jakieś chęci, na premiera również i też pięć resortów, siłowy między innymi jeden z nich.
Na premiera Kosiniaka?
No tak zaczyna się trochę to robić, bo wiadomo, że Platforma będzie chciała objąć te najważniejsze resorty.
E, wie pan, zależy co dla kogo jest najważniejsze.
Siłowe resorty uznajemy, że są najważniejsze.
E, mam, no nie, nie, ja się z panem nie zgadzam, no absolutnie.
Nie?
Dla mnie gospodarcze, społeczne to są elementy, które mnie by interesowały.
Okej.
No ale, ale wie pan, to wszystko jest z nasłuchu. Ja słyszałem wypowiedzi posłów e, Hołowni, słyszałem wypowiedzi posłów Trzeciej Drogi. E, na pytanie, kto pana zdaniem byłby najlepszym premierem, to on mówi, no pan Hołownia. No oczywiście, że Hołownia, bo to szliśmy po władzę, żeby... No ale to, a to będziemy o tym rozmawiać, ale moim najlepszym kandydatem jest pan Hołownia.
Mhm. Czyli mój lider.
Drugi mówi, moim najlepszym kandydatem jest pan Kosiniak-Kamysz. No, oczywista oczywistość dla mnie, tak?
Czyli swoi liderzy.
No więc tak, no i z tego powstają, z tego powstają różnego rodzaju e, składanki, dyskusje, ten o aborcji, tamten się nie zgadza.
Bliska koszula ciału. Mhm.
E, ale ja myślę, że to będzie szybko ukrócone i, i tak, i nie wiem, czy skrajności, no któraś Coś z tej obiecanki wyborczej musi być uwzględnione.
Mhm. Te skrajności zostaną odrzucone, tak? No Platforma sto konkretów prezentowała swoje postulaty, też Trzecia Droga, między innymi akademik za złotówkę chyba, taki był jeden z postulatów, ważny dla studentów, bo, bo dzisiaj wiemy, jak sytuacja wygląda, między innymi.
Tak? No, sto konkretów, sto dni. No ale mówią też, mówią też o korekcie, o korekcie e, trzynastki, czy tam czternastki, piętnastki, czy trzynastki, czternastki. E, mówią o korekcie, zdaje się P S L mówi o tym, żeby, żeby skorygować zasady przyznawania osiemset plus. No, sporo tego się nazbierało w tym, w tym wyborczym worku. Nazbierało się tych obiecanek i z tego musi powstać jakaś całość.
To jeszcze kończąc ten, kończąc ten wątek, wynik Lewicy ponad osiem procent, niższy niż cztery lata temu.
Słaby.
Martwi to pana? Jako człowieka, no byłego człowieka Lewicy.
E, a ja jako były?
W sercu, znaczy w sercu pewnie dalej jest pan człowiekiem Lewicy, ale członkiem partii pan już chyba nie jest.
Nie, no nie, bo mnie wyrzucili, ale to nie w tym problem. Tutaj zgadzam się z opinią pani Kucharskiej-Dziedzic, że w ostatnim tygodniu wszyscy szefowie ugrupowań opozycyjnych nawoływali do tego, żeby wspomóc trzecią drogę. Nie wiem, czy państwo pamiętacie, logicznym było, że jeżeli trzecia droga nie, nie zrobi tych ośmiu procent,
To trzecia droga albo trzecia kadencja PiSu, takie było hasło.
tak, i to by się absolutnie sprawdziło. I to jakby zabrało sporo głosów właśnie lewicy, bo wielu z tych ludzi przeniosło głosy. Wiadomo, lewica wejdzie, wiadomo, że wejdzie, a, a te osiem musimy wspomóc.
No pięć procent musi osiągnąć tylko, tak. Mhm.
Dało to czternaście coś i okej, no ale, ale to, to mniej więcej jest jeden z powodów, jeden z powodów słabszego wyniku lewicy.
Wynik bardzo wysoki.
Aczkolwiek też no, nie błyszczeli do końca. No, no można, można, zawsze można więcej, prawda? Można więcej, tutaj tych wymagań można by było mnożyć. No ale dzisiaj sytuacja jest taka, że czekamy na decyzję pana prezydenta, czy to będzie wszystko rozwleczone w czasie, czy, czy ten rząd powstanie szybko.
Bogusław Wontor zupełnie wypadł z politycznej układanki, jak widać. Cieszy to pana?
E, mam obojętny stosunek do, do pana posła.
Okej. Dobrze. Poszła już chyba, znaczy jeszcze posła do momentu ślubowania wyboru nowego parlamentu, jeszcze posła, dokładnie tak.
No i niech mu będzie.
<laughs> Dobrze. Te wybory pociągają za sobą konsekwencje na ziemi lubuskiej. Marszałkiem lubuskim już jest Marcin Jabłoński, ponieważ pani Elżbieta Polak sięgnęła po mandat oczywiście poselski, z znakomitym wynikiem zresztą. Ogromna ilość głosów, osób oddała swój głos na panią Elżbietę Polak. Marcin Jabłoński marszałkiem. Uspokoi się sytuacja między miastem Zielona Góra a Urzędem Marszałkowskim, bo było bardzo, bardzo gorąco.
Ja myślę, że pani, ja myślę, że pani marszałek Polak powinna zrobić lepszy wynik przy tym lansie, jaki, jaki było widać Jakie pieniądze, jakie, jakie techniki były stosowane do, do lansowania tej osoby.
No taka ukryta kampania, prawda? Kongresy gospodarcze.
No ale okej, okej. Myślę, że większym kłopotem jest to, że w Platformie, w koalicji, że objechała lidera partii, to zdecydowanie.
No ale była na pierwszym miejscu na liście. Lider był na drugim miejscu.
I to, i to, i to jest pierwszy kiks, a drugim jest, jest wynik. Ale nie o tym rozmawiajmy.
Mhm.
Naprawdę liczę na to w tej chwili. Znam pana marszałka Jabłońskiego, nie chcę młodych obrazić, ho, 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 tyle lat. Pan marszałek Jabłoński jako wojewoda, wicewojewoda e, lubuski przekazywał mi budżet województwa na rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, bo pierwsze budżety województwa dostały od ministra finansów. I od tego czasu się spotykaliśmy dziesiątki razy. To jest człowiek o bardzo dużej wiedzy i myślę, że też pewnej widać z jego zachowania dotychczasowego o dużej cierpliwości, o, o jakichś takich cechach, które pozwolą mu, pozwalają mu trwać, przeczekać.
O większym spokoju. Niektórzy mówią, że nawet taki zimny, wyrachowany, spokojny, że czeka na swoją kolej.
No aż tak, aż tak.
Ale nie w złym, nie w złym znaczeniu, bo, bo, bo tym politycznym, tym takim urzędniczym.
Aha. Natomiast, natomiast yy, powiem jasno i wyraźnie, liczę na to, że Zielona Góra odzyska swój status w województwie jako największe miasto w relacjach z, z władzami województwa, samorządowymi władzami województwa. Bo to, co się działo ostatnimi laty, to już była patologia.
Dobrze, a co to może oznaczać też właśnie dla miasta Zielonej Góry, ta potencjalna zmiana rządu? Potężne środki do Zielonej Góry przybywały w ostatnim czasie, nie ma co ukrywać, przez te osiem lat.
Każdy gospodarz, tak,
Miliony złotych na drogi, infrastrukturę, no naprawdę tego było dużo.
setki milionów złotych, mówmy prawdę, tak?
Tak.
I okej.
To udało się to załatwić.
Okay. E, e, dzięki, dzięki pomocy w tym czasie rządzących e, takie środki do Zielonej Góry wpłynęły, ale proszę zobaczyć, że e, zadaniem gospodarza, i taką rolę sprawuje pan prezydent Kubicki, jest być sam, ciągnąć skąd się da, krótko mówiąc, tak, tak.
Mhm. Ale to jest jasne. Pytanie, czy da się ciągnąć od nowego rządu Platformy Obywatelskiej, skoro były takie nieporozumienia.
E, e, na razie, na razie liczę na, e, nie wiem, bo nie wiem, kto się będzie zajmował środkami europejskimi e, w tym rządzie. Natomiast czy przyjdą te środki europejskie? E, miały przyjść natychmiast, no tam skrótowo to było, że dzień po wyborach, oczywiście to jest abstrakcja i taki skrót myślowy.
Usłyszeliśmy wczoraj, że to przenośnia. Wiele rzeczy. Pani Lubnauer to powiedziała.
No, no, no bo jest przenośnią, no nie można dzień po wyborach, kiedy nie masz władzy, więc ja myślę, ja myślę, ja myślę, że jednak pan Tusk Tutaj da z siebie wszystko, żeby, żeby w tym zakresie dotrzeć, ale nie o tym mówimy.
No nie ma rządu jeszcze, wiadomo, nowego.
W województwie liczę na normalną współpracę największego samorządu gminnego z województwem samorządowym w komunikowaniu się chociażby. Ja nie mówię, że za tym pójdą ogromne pieniądze. Są już podzielone, są e, prawie, prawie rozda- tylko ma być, ma być normalnie, tak?
No wiadomo ile jest Z I T-u, jest prawda? Mhm.
Mamy się komunikować, spotykać. Siedziba jest w Zielonej Górze, w największym mieście w województwie.
dwieście metrów w linii prostej od siebie.
E, bardzo liczę na to, bardzo liczę na e, pana marszałka Jabłońskiego i na to, że te relacje się zmienią.
Dwa urzędy.
E, Mówię o Jabłońskim, bo nie mam, mam pełne przekonanie, jaki ma stosunek do tego Janusz Kubicki, więc tutaj nie muszę o nim mówić.
A jaki ma stosunek? To powiedzmy.
Absolutnie stoi w blokach startowych, gotowy do tego, żeby się spotkać i rozmawiać.
Do rozmów.
Absolutnie. Zresztą taką gotowość wykazywał dziesiątki razy wobec, wobec yy, pani marszałek, no ale, ale zostawmy to. Liczymy na nowe otwarcie, nowe wybory parlamentarne, nowe otwarcie dla komunikacji między województwem a miastem.
A w Radzie Miasta coś się zmieni?
Myślę, że do wyborów y, żadnych zmian, do wyborów samorządowych żadnych zmian nie, nie powinno, nie słyszałem, nie wiem, nie, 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 nie ma takich planów.
Nie przewidują państwo.
Bo po co?
Dobrze, to jeszcze... Mhm. Okej. Pytałem po prostu. E, Jeszcze jedno, jeszcze jedno zatem pytanie, ponieważ Janusz Kubicki na swoim profilu na portalu społecznościowym gorąco kibicował, by Łukasz Mejza, no raczej nie znalazł się w tym parlamencie nowym. No został Łukasz Mejza mm, posłem. To jest koniec przyjaźni politycznej między obydwoma panami? Między Januszem Kubickim a Łukaszem Mejzą?
E, przyjaźni, przyjaźni, ta, przyjaźni politycznej tam nie ma od, od czasu tych, tych takich różnych sytuacji medialnych związanych z, z panem posłem Mejzą.
Politycznej.
To wszystko, co, co było, mówię, prezydent Kubicki też się od tego odcina, bo, bo, to, bo to nie było ludzkie. Czy, czy to było prawdziwe, czy nie, wszystko się pokaże. Natomiast w relacjach samych, komunikacji, w samej komunikacji yy, Kubickiego to bardzo zaskoczyło, jak wszystkich.
No firma była, która, firma była, która chciała leczyć dzieci. Gdzieś podobno.
No.
Wszystkich zaskoczyło na pewno.
Był zaskoczony. A, a myśli pan tutaj o tych akcjach yy, plakatowych?
Z czwartku na piątek ta akcja banerowo-plakatowa, całe miasto zarzucone wizerunkiem.
Ja myślę, ja myślę, drodzy państwo, panie redaktorze, ja myślę, że powinniśmy mówić, mm, czy przyjętym jest, że kandydat do Sejmu, a dzisiaj już prawie poseł, w ten sposób postępuje, tak?
No poseł.
Łamiąc prawo, O tym porozmawiajmy.
No dobrze.
Reakcja Kubickiego <laughs> szła tylko w kierunku jakby zatrzymania tego bezprawia, a nie, to, to nie było nic przeciwko Mejzie, tylko przeciwko tej całej akcji.
Nie, nie, ja wiem. Inni kandydaci mówią tak, musieliśmy mapki i, prawda, kierować do Urzędu Miasta, zapytania, płacić pieniądze za każdy dzień, za metr kwadratowy swojego banera, a tu nagle ktoś wyrzuca setki, jak nie tysiące plakatów, banerków i co?
Dycha. Ja, ja na, na mediach społecznościowych dyskutowałem z wieloma ludźmi i wszystkim tłumaczyłem, nie Mejzę będą karać, tylko komitet wyborczy.
No właśnie nie.
No i właśnie <laughs> napisałem, odszczekuję te swoje głupoty, bo dokument musi być sygnowany przez komitet wyborczy.
Proszę odszczekiwać.
I gdyby tam było pod spodem napisane e, Komitet Wyborczy Prawa i, i Sprawiedliwości, roszczenie byłoby wobec Komitetu Wyborczego.
Materiał. Mhm.
A tak, roszczenie jest wobec pana Łukasza Mejzy.
I ono, to roszczenie zostało skierowane?
E, z tego co wiem, tak, tak, tak.
Wysokie?
Ja się, no, proszę tego ode mnie nie wymagać, bo, bo nawet, nawet <laughs> nie będę tego sprawdzał, mnie to nie interesuje raczej.
Okej, no zobaczymy, co się zatem będzie dalej działo.
Ale myślę, myślę, że to będzie kilkadziesiąt tysięcy złotych, bo, bo, bo tych materiałów było masa.
No były wszędzie, to w całej Zielonej Górze, prawda, od jednego osiedla na wschodzie, czyli Pomorskiego, po, po zachodnie i rubieże miasta.
No właśnie, więc, więc, ale proszę zwrócić uwagę, że my rozmawiamy o tym, co zrobił Kubicki, a nie co zrobił Mejza, paskudnie, paskudnie działając nielegalnie, nie?
Nie, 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 rozmawiamy teraz o, o tym, czy jakby to, co Janusz Kubicki mówi i pisze, to jest konsekwencją tego, co zrobił pan poseł Mejza, prawda, który zarzucił całe miasto tymi materiałami.
No niestety, niestety.
A jaka nazwa dla kąpieliska w Ochli, pana zdaniem, byłaby najlepsza? Bo chyba jeszcze nie wybrana.
<laughs> Zostawmy to. Wie pan, nawet ja widziałem to pytanie, widziałem rozmowy, słyszałem <laughs> różne propozycje. Nie odniosę się do tego, naprawdę, nie mam żadnego pojęcia.
No, bo, bo, bo pan jest jednym z akuszerów, można powiedzieć.
No, no.
Pan pierwszy wystąpił z innymi radnymi rok wcześniej, czy dwa lata wcześniej, żeby to kąpielisko przebudowywać.
Wie pan, ta akuszerka to wyszła mi, mi w ten sposób, że zamiast odebrać po, e, jak człowieka po dziewięciu miesiącach, to, to będziemy odbierali to nasz twór jak u słonia tam. Po, po, po.
E, trochę przenoszone tam, to, to spokojnie. Damy radę.
No ale, ale dzięki, że to się, że to się kończy. Naprawdę wygląda przepięknie i <laughs> jedyną rzeczą, o którą się boję, to o, o technikę, o elektronikę tam działającą, bo, bo nikt z nas, nikt z was nie chodził tam pod spodem zobaczyć te potężne szafy sterownicze.
Mhm.
Te, to, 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 jest, to jest machina, to jest coś niesamowitego.
No tak, my też musimy już kończyć. Kończy się budowa nowego kąpieliska.
Dziękuję.
My musimy kończyć. Andrzej Bocheński, radny miasta Zielona Góra, klub Zielona Razem, był moim państwa gościem. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję państwu. Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.